Hej, z uwagi na zaistniałą sytuację pomyślałem, że zrobię wam małe podsumowanie tego, co się dzieje z Wojną Idei tego i tego, co wiemy. Tak, a zatem, jeżeli ktoś jeszcze nie wie, to od, od około tygodnia na stan obecny Wojny Idei nie ma na YouTubie. Natomiast nie, proszę się nie martwić, wszystkie filmy z Wojny Idei są, kopie wszystkich filmów z Wojny Idei są dostępne zarówno na Facebooku, jak i na C D A, ponieważ wielu, wiele osób się o to pytało, dam do tego linki w przypiętym poście i te filmy nie zniknęły, nadal można je oglądać na internecie, jeżeli ktoś ma ochotę, także, także wszystkie te materiały są i nie ma, i nie ma strachu, że tak powiem. Natomiast zanim przejdziemy jeszcze do tego, co się właściwie dzieje i, i, i co na razie wiemy, to chciałbym przede wszystkim bardzo, bardzo podziękować wszystkim ludziom, którzy są, którzy bardzo głośno wyrażali zatroskanie losem, losem kanału. I, i była to całkiem spora ilość ludzi, i którzy właśnie, i którzy bardzo często pytają, jak mogą pomóc i czy mogą w jakiś sposób yy, pomóc w rozwiązaniu tej sytuacji. Także wielkie dzięki dla wszystkich widzów oraz dla wszystkich twórców, ponieważ zgłosiło się mnie do, do mnie paru, co najmniej paru twórców yy, innych kanałów na YouTubie, którzy właśnie również y, chcieli w jakiś sposób pomóc i to również osoby, które y, mają na niektóre tematy biegunowo odległe poglądy od moich, się zgłosiły z chęcią takiej pomocy, co jest bardzo miłe i budujące i to też pokazuje, że promowana na Wojnie Idei idea dialogu z osobami o przeciwnych poglądach działa i że, i że nie trzeba się z kimś w pełni zgadzać, żeby doceniać to, co robi na przykład. Także bardzo dziękuję wszystkim za tą pomoc i y, za to oferowanie pomocy i jeśli nie uda się tej sytuacji rozwiązać, że tak powiem, polubownie, to obiecuję, że z niej skorzystam z tej pomocy, albo jeżeli będziemy musieli coś odbudowywać, a pra- bardziej prawdopodobnie jeżeli będziemy musieli o coś walczyć, ale być może do tego nie dojdzie. Także dziękuję za to, za to, za, za oferowanie i, i być może z tego skorzystam, będę was wszystkich informował. Natomiast co się dzieje z Wojną Idei i co wiemy? Zacznijmy od tego, że kontakt z supportem YouTube'a, jestem w stałym kontakcie z supportem YouTube'a, natomiast kontakt z nim jest masakrycznie mozolny, to znaczy potwornie ciężko jest wyciągnąć od tych ludzi jakiekolwiek informacje i nie chcą mi za bardzo nic mówić, poza tym, że przyjęli zgłoszenie problemu i że pracują nad jego rozwiązaniem. To znaczy w ogóle, a właśnie, bo stan jest taki, że ze strzępków informacji, które udało mi się uzyskać jednak od tego supportu, również od, z informacji, które udało mi się uzyskać na forum pomocy Google'a, klaruje się powiedzmy pewien obraz tego, co się dzieje. A mianowicie, kanał nie został skasowany, także spokojnie, on jest, istnieje, tylko został ukryty, ponieważ w YouTubie jest opcja na ukrycie takiego kanału. Dodatkowo, gdyby ten kanał został zablokowany, gdyby właśnie kanał nie został zbanowany w takiej formie, jak czasem niektóre kanały są banowane za wrzucanie jakichś treści lub załamanie praw autorskich albo czegoś takiego, ponieważ kanał nie publikował żadnych niedozwolonych treści, ani nie złamał żadnych praw autorskich. Gdyby to miało miejsce, to na stronie kanału, ponieważ w tym momencie wyświetla się informacja, kanał jest niedostępny, wyświetlałaby się informacja, że kanał jest niedostępny, gdyż złamał jakieś zasady YouTube'a, co nie miało miejsca z tego co wiem. Więc Więc kanał nie został y, ukarany w żaden sposób, przynajmniej tak, może inaczej, tak, tak to wygląda. Natomiast kanał został ukryty. Tak jak mówiłem, istnieje opcja na ukrycie kanału, to znaczy on po prostu przestaje być y, widoczny dla, dla widzów i kanał został ukryty oraz odcięto go od mojego konta Google. To znaczy moje konto Google nie jest już właścicielem w tym momencie, nie, nie, zarządza, nie zarządza tym y, kanałem i po prostu on został y, schowany przed YouTube'em. Znaczy został schowany przez kogoś lub przez coś, nie wiem czy to, no, cięż, ciężko powiedzieć. Natomiast y, taki stan mógłby zaistnieć, gdyby na przykład ktoś się na to konto włamał. Ja nie wiem, czy to miało miejsce i nie wiem, jak miałoby to mieć miejsce, ponieważ mam włączoną weryfikację dwuetapową logowania się do konta i do, żeby zalogować się na moje konto Google i na kanał trzeba mieć mój telefon komórkowy i wpisać kod z S M S a i tak dalej, więc nie, więc z jednej strony wygląda to na coś, wygląda, gdyby to się miało miejsce, gdyby faktycznie miało miejsce włamanie, to mogłoby to wyglądać w ten sposób, z drugiej strony nie mam pojęcia, jak mogłoby się to niby wydarzyć, więc być może rzeczywiście jest to jakiś, yy, więc nadal być może jest to jakiś, yy, praca jakiegoś nadgorliwego bota, który z jakiegoś powodu ustawił ten kanał w taki stan, ale nie wiem dlaczego i yy, moje prośby do YouTube'a, żeby zadeklarowali się jednoznacznie, że yy, właśnie ponieważ bo, yy, zadałem wprost pytania parę razy, czy, czy są w stanie jednoznacznie ze swojej strony powiedzieć, że że to nie jest robota ani ich, ani ich algorytmów, tylko czynnika zewnętrznego i powiedzieli, że nie mogą odpowiedzieć na to na razie. To znaczy, że nie mogą mi udzielić szczegółowych informacji po prostu, dopóki, stan, dopó- dopóki sprawa nie zostanie rozwiązana, więc po prostu nie wiem. I przykro mi, że ja tutaj tak, tak, tak bardzo dużo nie wiem, mówię wam, ale po prostu nie, nie mam żadnych więcej informacji. Aha, i z tego, z tego wynika jeszcze jedna kwestia, ponieważ wiele osób właśnie oferowało mi się z poradą, że być może warto zrobić jakiś szum medialny, że cenzurują wojnę idei, prawda, że zamach na wolność słowa i tak dalej, i tak dalej. Tylko że nie ma żadnych nie ma żadnego powodu, by jednoznacznie być przekonanym, że to miało miejsce. Więc, yy, więc nie, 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 nie chcę robić żadnego, żadnej afery, yy, jeżeli nie będziemy, dopóki nie będziemy przekonani, że coś takiego miało miejsce. Bo jeżeli, że gdyby rzeczywiście stan był taki, że kanał został usunięty, ponieważ yy, ponieważ komuś się nie spodobały treści, które tam, tam się pojawiały, to wtedy należałoby zrobić aferę, ponieważ na tym kanale nie było żadnych niebezpiecznych, ani dziwnych, ani złych treści. W sensie ktoś może się z nimi nie zgadzać, proszę bardzo, natomiast nie były one w żaden sposób <laughs> zagrożeniem dla czegokolwiek, tylko wyrażały pewne opinie i, i opisywały pewne zjawiska. Więc gdyby coś takiego miało miejsce, to jak najbardziej wtedy należałoby robić aferę medialną, że tak powiem. Natomiast nie wiem póki co, czy coś takiego miało miejsce. Nie da się tego w stu procentach wykluczyć, ponieważ to wszystko, co mówiłem wcześniej, to są oczywiście spekulacje. Natomiast jest bardzo możliwe, że nic takiego nie miało miejsca, więc też proszę. Więc jedyne, co mogę wam powiedzieć, to yy, To po prostu bądźmy cierpliwi, ponieważ jeżeli ta perspektywa taka, że, że ten kanał rzeczywiście został ukryty, albo rzeczywiście ktoś się na niego włamał, albo coś takiego, no to w takim wypadku on zostanie po prostu przywrócony za jakiś czas. W sensie ta machina YouTube'a przemieli to wszystko i, i, i zostanie to przywrócone, jeżeli, jeżeli to było faktycznie to. Tylko ciężko mi po prostu powiedzieć kiedy. Może to być jutro, może to być za tydzień, a może być jeszcze później. Nie wiem, nie potrafię po prostu tego yy, powiedzieć. Także, także tyle. Natomiast przy okazji możemy sobie też króciutko pogadać jeszcze o, yy, o samym temacie właśnie tego, że YouTube usuwa na przykład czy Facebook, czy Twitter, czy cokolwiek innego niewygodne treści, prawda? Ponieważ w, oko, w, w, w temacie tego, co tutaj się pojawiło, bardzo dużo ludzi poruszało ten temat i pytało, czy to jest to i tak dalej. I podkreślam raz jeszcze, nie ma, nie ma w tym momencie jednoznacznych przesłanek, by sądzić, że coś takiego miało miejsce w naszym, w temacie wojny idei. Bardzo możliwe, że nie, więc, więc absolutnie tego nie sugeruję. Natomiast mm, pojawił się też, ktoś mi wysłał, że ktoś mi wysłał, że nie wiem, chyba na Wykopie czy gdzieś zrobił się już jakiś bardzo, bardzo fajny mem ze mną, że tak powiem, z uwagi na to, aha, że na, na którym widnieje tekst libertarianin, dwukropek, broni praw i wolności kapitalisty w imię swoich przekonań. Kapitalista, dwukropek, korzysta ze swoich praw do zbanowania go w imię zwiększenia dochodu, sugerując, że YouTube zbanowało yy, <laughs> zbanowało YouTube yy, Wojnę Idei dla zwiększenia dochodu, po czym jest moja bardzo zdziwiona twarz, która była miniaturą poprzedniej, yy, naszego poprzedniego yy, filmu. Natomiast z tym memem jest delikatne, są dwa delikatne problemy. Po pierwsze, nie ma żadnej pewności, że ktokolwiek zbanował Wojnę Idei. Nadal to, to może być po prostu błąd albo działanie czyjeś zewnętrzne, a nie YouTube'a. Także to tak jak mówiłem wcześniej. A po drugie, ja nie jestem libertarianinem i mówiłem o tym kilkukrotnie na, na pewno w rozmowach z, z, z Palmą i tak dalej, więc w sensie nie, nie jestem do końca pewien, skąd ktoś mógłby wziąć pomysł, że ja jestem libertarianinem. No bo ja w sensie nie, nie jestem przeciwny regulacjom co do zasady, to znaczy jestem przeciwny nadmiarowi regulacji i w niektórych dziedzinach, gdzie, bo w niektórych dziedzinach w Polsce między, myślę, że nadmiar regulacji istnieje, natomiast nie jestem wrogiem regulacji co do zasady. Tak samo nie jestem wrogiem, nie wiem, idei, nie wiem, ubezpieczeń społecznych czy coś takiego. Natomiast jestem, jestem, że tak powiem, przeciwnikiem zbyt rozbudowanego, zbyt rozbudowanego systemu świadczeń czy rozdawnictwa społecznego i tak dalej. Natomiast nie twierdzę, że takich rzeczy da się w jakiś sposób zlikwidować czy coś takiego całkowicie, tylko po prostu uważam, że pewnych rzeczy jest za dużo, ale to nie znaczy, że uważam, że nie powinny one istnieć. Tak samo wcale nie uważam, że państwo mogłoby istnieć bez aparatu przymusu, ponieważ państwo jest... Państwo musi wykorzystywać przymus, tylko wielu libertarian by się z tym zgodziło, tylko żeby powiedziało, że rozwiązaniem tego jest brak państwa, to bardziej anarchokapitalistów, szczerze mówiąc, natomiast to by było jeszcze gorsze niż państwo, uwierzcie mi. Więc, yy, więc nie, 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 absolutnie nie, nie sądzę, nie, nie, nie mam żadnego problemu z tym, że na przykład Z tym, że istnieją podatki. Mam, miałbym problem, gdyby istniały podatki za wysokie i można, można przedstawiać argumentację, że w Polsce takie są na przykład. Natomiast nie jestem, no nie, po prostu nie jestem libertarianinem i tyle. I tak jak mówiłem, jestem bardzo ciekaw, kto mógłby tak pomyśleć, chyba że, chyba że byłaby to osoba, która na przykład nie lubi libertarian i nie lubi mnie, a jak powszechnie wiadomo, wszyscy ludzie, których się nie lubi, są tacy sami. I, i to jest <laughs> dobry argument. Natomiast y, pojawiła się, natomiast ten, ten mem i ten y, i tego typu głosy, które gdzieś tam do mnie docierały, prezentują bardzo interesującą perspektywę, a mianowicie takie stwierdzenie, że narzekanie na coś jest w jakiś sposób sprzeczne z uznawaniem, że dana osoba ma prawo to robić. Natomiast y, zupełnie tak nie jest. I y, na przykład jak ktoś jest libertarianinem, to może wyrażać niezadowolenie, że, że jakiś kapitalista coś robi i nadal uważać, że ten kapitalista ma prawo to robić. Nie wiem. Ja na przykład osobiście no, jestem wielkim fanem wolności słowa, jak pewnie wszyscy zauważyli. Natomiast i to, co nie zmienia faktu, że nie podoba mi się bardzo dużo rzeczy, których nie, które niektórzy ludzie mówią i wolałbym, żeby te osoby tych rzeczy nie mówiły. Moim zdaniem byłoby lepiej, gdyby niektóre osoby nie mówiły pewnych rzeczy, natomiast wcale to nie oznacza, że chciałbym zakazać im mówienia tych rzeczy. I w sensie takie stwierdzenie, że jeśli komuś się coś nie podoba, to naturalnie nale, na pewno ta osoba chciałaby, komu, chciałaby to zakazać. W sensie ta, ta, taka perspektywa, która y, formuje się, mam wrażenie, z, z tego typu zarzutów, że ahaha, bronisz czegoś tam, a jednocześnie narzekasz na to. W sensie taka perspektywa to jest, to jest po prostu przykład myślenia totalitarystów. Że, że jeśli ktoś, jeżeli ci się nie podoba coś, to oczywiste, że chciałbyś tego zakazać. No nie, wcale nie. W sensie absolutnie nie. I, i, i wydaje mi się, że tego typu myślenie jest niebezpieczne wręcz. No bo i ja wiem, że wielu ludzi przejawia takie myślenie również w Polsce i tak dalej, że, że nie podoba mi się, więc to powinno być nielegalne, ale to jest, ale to jest zupełnie... Bardzo odradzam takie myślenie. I oczywiście pewne rzeczy powinny być nielegalne, mam nadzieję, że nie trzeba tego nikomu wyjaśniać. Natomiast sam fakt, że komuś się coś nie podoba, nie powi- samym następstwem tego faktu nie powinno być uznanie, że, że to, że to nie powinno być uznanie przez tą osobę, że ta rzecz powinna być nielegalna i nie ma nic sprzecznego w stwierdzeniu, że nie podoba mi się coś, co robi dana osoba czy firma, ale nadal ta osoba ma lub firma ma prawo to robić. Więc po prostu to jest, zachęcam, zachęcam raczej do takiej postawy niż do próby ograniczenia cudzej wolności w imię czegoś, co nam się nie podoba. I ponownie cudza wolność jak najbardziej powinna być ograniczona tam, gdzie wyrządza komuś krzywdę. To chyba bo istnieją filmy, na, <laughs> właśnie miałem powiedzieć, że na Wojnie Idei, na Facebooku i na C D A istnieją filmy Wojny Idei, które rozwijają ten temat. Natomiast taka króciutka jeszcze, bardzo krótka notka na temat YouTube'a, powiedzmy, czy, czy, czy YouTube ma prawo, czy YouTube ma prawo usuwać ze swojej platformy kanały lub treści, które się im nie podobają. Nie mówię teraz o treściach, nie wiem, nawołujących do przemocy na przykład, prawda, czy nie wiem, instrukcji jak wysadzić Biały Dom, czy coś takiego, tylko y, sprzeczne z ich poglądami. Czy YouTube jako firma prywatna ma prawo to y, robić? I to nie jest takie całkiem proste, jak się ludziom wydaje, z kilku prostych rzeczy, z kilku prostych powodów. Po pierwsze, mm, można powiedzieć, że to jest prywatna firma i nie powinno, i państwo nie powinno ingerować w to, co ona może robić, a co nie. I okej, jest to jak najbardziej zasadny argument, ale jednocześnie myślę, że istnieje bardzo solidny argument za tym, że państwo czy jakieś regula- że powinny istnieć regulacje prawne regulujące powstawanie monopolii. Że nie powinno być sytuacji, w której jakaś firma jest monopolem na danym rynku i może przez to robić co chce, ponieważ ta sytuacja jest niezdrowa dla wszystkich. I tylko, że problem, z, tylko, że problem właśnie z rzeczami takimi jak YouTube czy Facebook i tak dalej, bo to są monopoliści, tylko że oni już są i nie można wdrożyć pra- regulacji, które by zapobiegły ich powstaniu, ponieważ te monopole już istnieją. I, i można sobie, i można oczywiście y, mówić, że, że to się na przykład samo ureguluje. Ponownie też bardzo wielu libertarian y, twierdzi, też się spotykałem z taką, taką perspektywą, że, że to się samo ureguluje, że wcześniej czy później powstanie konkurencja i ten monopol upadnie samorzutnie. Ale ja osobiście w to nie wierzę po prostu. I, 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 i. <laughs> Może się mylę, chciałbym się mylić, ale, ale nie, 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 nie wierzę na chwilę obecną, aby to się miało samo uregulować, więc pojawia się pytanie, co z tym zrobić, a odpowiedź moja jest taka, że po prostu nie wiem. Natomiast, no bo, bo nie jestem prawnikiem, nie jestem ekonomistą, nie, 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 nie wiem, jak należy rozwiązać ten problem, natomiast prawdopodobnie odpowiedzią nie jest nic nie robić. Ale co dokładnie, po prostu ciężko mi powiedzieć. Natomiast jeśli miałyby powstać jakieś regulacje regulujące już istniejące monopole internetowe, że tak, no to, no to w sensie to, to jeżeli byłyby to dobrze zrobione regulacje, ja nie mówię, ja nie mam pojęcia, jak one miałyby wyglądać, natomiast nie jestem przeciwny im co do zasady. A kolejną kwestią jest jeszcze tutaj, są dwie takie kwestie, że w przypadku powiedzmy YouTube'a czy Twittera, prawda, czy tego typu y, platform banujących niektóre, niektóre formy wypowiedzi, ponieważ na, na, na YouTubie to powiedzmy nie jest jeszcze aż, jeszcze aż tak źle, ale chociaż no te też, też bywa różnie, prawda, po stronie amerykańskich youtuberów raczej, prawda. Natomiast z nimi jest taki problem, że po pierwsze w kwestii na przykład prawa amerykańskiego jest, pojawia się pytanie, czy tego typu platformy są wydawcą czy forum publicznym. Ponieważ jeżeli te, te platformy są wydawcą, to oczywiście, że mogą, mogą decydować o tym, jakie treści u nich są, a jakich nie ma, ale wtedy na przykład można takiego, taką osobę pozwać, taką firmę pozwać za, to, za treści, które się tam znajdują. No bo one, ona odpowie, ta firma wtedy odpowiada za te treści, jeżeli jest wydawcą. Natomiast jeżeli jest forum publicznym, to wtedy każdy wrzuca tam co chce, ale wtedy w Stanach Zjednoczonych ponownie ona podpada, ta firma, y, która prowadzi forum publiczne, pod poprawkę na temat wolności słowa i nie może wtedy regulować tego, więc tego typu platformy muszą się zdecydować po prostu, czym są i albo pozwalają na wszystko i nie można ich wtedy pozwać za to, co na tym się znajduje, albo wybierają sobie, co może być, a co nie, ale wtedy, jeżeli tam wrzuci ktoś, jeżeli tam dostanie się coś niewłaściwego, to można po prostu pociągać ich za to do, do odpowiedzialności. I, i tak dalej. A kolejną kwestią jest to, że yy, jeżeli tego typu platformy yy, ograniczają wyrażanie wypowiedzi na pewne tematy, a jednocześnie reklamują się jako popierające wolność słowa i jako zapewniające platformę do wyrażania swobodnego wszelkich idei, tak jak YouTube, Facebook i tak dalej się promują się tak. To w ich materiałach promocyjnych bardzo często można spotkać, że oni są właśnie platformą do wymieniania idei i, i że wszystko, wszyscy są tutaj mile widziani. I, i to jest oszustwo po prostu, ponieważ to jest przykład, kiedy te platformy oszukują użytkowników, twierdząc, że zapewniają pewien rodzaj, że świadczą pewien rodzaj usługi, a tego nie robią. A oszustwa biznesowe jak najbardziej należy wyłapywać i, i reagować na nie również prawnie, ponieważ firmy nie mają prawa oszukiwać swoich ludzi, którzy korzystają z ich usług po prostu i tyle. Ale ponownie ja nie twierdzę, że wiem, co, jak dokładnie należałoby rozwiązać tego typu kwestie, ponieważ, tak jak mówiłem, nie znam się na tym, ja to jestem tylko użytkownikiem tego. I, I to wszystko. I tylko raz jeszcze to wszystko, co teraz mówiłem, najprawdopodobniej nie odnosi się do mojej sytuacji na YouTubie, ponieważ, tak jak mówiłem, jest bardzo dużo... Mm, istnieją dobre perspektywy, by sądzić, że to jest po prostu niezwiązane z aktywnością YouTube'a i że po prostu kanał ten wróci w ten czy w inny sposób za jakiś czas. Dobra. To wszystko. Przepraszam, że nie mam lepszych wieści, albo że nie mam więcej wieści, ale, ale, ale no niestety jest jak jest. Jak zawsze piszcie, co myślicie o tym, co powiedziałem, i jeżeli ktoś ma jeszcze jakieś pytania, to oczywiście postaram się na nie w miarę możliwości odpowiedzieć. I to wszystko. Do usłyszenia. Hej.